Republika była jakby naturalnym rozwiązaniem problemów politycznych w XVIII roku. No ale kto? No Dmowski, Piłsudski, Wettyni? No właśnie, bo może gdybyśmy próbowali sięgnąć do jakiegoś legitymizowanego modelu odrodzenia polskiej monarchii, to może powinniśmy sięgnąć do Konstytucji 3 maja. No, pierwsza i ostatnia konstytucja monarchiczna niepodległego państwa. Sasi, Wettyni, może sięgnąć do nich. Ale problem jest ogromny. No to co, mamy Niemców sprowadzać na polski tron?
Nawet tak nie mów, bo tutaj zaraz będziemy mieli dużo, dużo komentarzy różnego typu <laughs> pod naszym odcinkiem.
No nie, no. My nie sprowadzamy Wettynów, ale zastanawiając się...
Ale wiesz, no, jak mówisz o obecności Niemców w Polsce, to określone <laughs> skojarzenia może w niektórych grupach wzbudzać.